Jak ja się nie mogłam doczekać dzisiejszego dnia, a dokładnie otóż robimy dzisiaj movie night! Uuu, ojejko! Zobaczcie, jaki fajny, jaki ładny.
Cześć, Maciek.
Cześć Maciek!
Czekaj, może do
Uuu!
O, fajnie.
cyklicza.
No.
Ja myślałem, że taki prawdziwy kościele to będą.
Do cyklicza nóg.
Pizza numer dwa.
A.
O, się uderzyłeś.
Maciek, odłóż, a ja zrobię tak.
No. Na mnie? O.
I teraz przenosimy się z kinem do salonu. Taka wielkość, taki ekran.
Ciebie to oczywiście nie dotyczy, ale mnie na przykład.
You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. Out being fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. We were just broke.
Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Wiecie co? Poczekajcie, najpierw sobie wody popiję. Odkryłam z powrotem moją szklankę z taką, jak widzieliście, wyciskarką do cytryny. Wyciskam tutaj pół cytryny albo takie niecałe pół dużej i popijam sobie. Mm, pyszna. Jak ja się nie mogłam doczekać dzisiejszego dnia, a dokładnie wciąż nie mogę się doczekać dzisiejszego późnego popołudnia, wieczoru. Ja już w nocy myślałam o tym, co to będzie. Otóż robimy dzisiaj movie night! Uff. Wojtka w tej chwili nie ma w domu. Maxa też nie ma, Max jest w przedszkolu. Wojtek go później odbiera. Około dziewiętnastej będzie u nas Maciek i robimy sobie kino. Robimy sobie kino. Ale jakie kino? Zobaczycie. Wojtek wrócił do domu. Ja już jestem w miarę wyszykowana. Delikatny makijaż, kolczyki. Wiecie co? Od razu mi się przypomina, jaka niepewna byłam tej bluzki, a po prostu mogę w niej codziennie chodzić. Tak mi się ona podoba. No więc tak. Uuu. Skontaktowała się ze mną firma i przysłali mi tada! Taki oto projektor Bomaker Cinema pięćset Max. Po prostu jestem taka szczęśliwa. Dawno o tym z Wojtkiem myśleliśmy, żeby taki zakupić. Maciek jak usłyszał, że mamy projektor, to po prostu mało nie podskoczył pod sufit. Powiedział: mama, mama, ja muszę przyjechać do was, z wami go przetestować. No po prostu rewelacja. Zobaczcie, mamy tutaj taką ścianę. Wystarczy ten obraz zdjąć i robimy sobie kino, ale plan jest troszeczkę inny.
Otóż zaraz sobie z Wojtkiem rozpakujemy to. Zobaczymy, jak to w środku wygląda. Zobaczcie, jaki bieluśki, idealnie nam tutaj pasuje. No, no mega jest. Um, Full H D, L E D projektor, no rewelacja. I tak, rozpakujemy sobie, ale plan jest taki, że zrobimy kino z Maxem u Maxa w pokoju. Max ma okno i ma roletę, którą można ściągnąć na dół. I tak sobie pomyślałam, że zrobimy tam sobie, no nie wiem, to jeszcze ustalę z Maćkiem, co tam zrobimy, ale ja sobie tak pomyślałam, taki jakiś namiot, popcorn, może pizza będzie, zobaczymy, czy komuś się będzie chciało, a może zamówimy, zobaczymy. I tam sobie obejrzymy coś z Maxem. Ale kto wie, czy później nie przeniesiemy się do salonu na tą ścianę, bo wiecie, no Max będzie szedł spać później, bo do przedszkola idzie, a podejrzewam, że dzisiaj będziemy dużo filmów oglądać, no ale dobra, rozpakowujemy te cudo. Ale jeszcze bym zapomniała, chcę Wam dodać, że mam dla Was ogromną zniżkę, ogromną zniżkę, tak. Firma dała, sama się nie spodziewałam po prostu, że taką zniżkę dadzą. Jest to zniżka czterdzieści dwa procent, link i, i wiecie, kod, wszystko znajdziecie w opisie pod filmem. E, tylko nie dowiedziałam się od firmy, na jak długo działa ten kod, także spieszcie się, a jak dostanę informację od firmy, to dopiszę najwyżej informację, ale po prostu można w tak dobrej cenie dostać ten projektor. No ekstra, dobra, otwieramy paczuszkę. Przygotowałam sobie tutaj nożyk, ale chyba Wojtka poproszę. Chodź, kochanie, będziemy otwierać.
Dobra, ja prawej użyję.
<laughs> Ja.
Już? Ja już.
No.
No, czyń honory.
Jejka. Ależ to jest fajne. Już, już widzę, jakie fajne bieluśkie. O, pomóż! Czekaj. Chyba mam do góry nogami. Tak. O. Co tutaj masz? Od razu pokazuj. Zobaczcie, tutaj jest jeszcze... O, pilot! No tak. Tutaj jakiś, nie wiem co to jest, jakieś kabelki, wy to widzicie? Pilota mam, ale to zaraz sobie rozpakujemy.
No to już sobie rozpakuj.
Poczekaj, poczekaj, najpierw zobaczymy to wspólnie. Tylko gdzie to? O, tutaj.
No daj. No ładnie.
No czekaj. Uuu, ojejko! Zobaczcie, jaki fajny! Jaki ładny.
Mm.
Ale wiecie co? Zobaczcie, widzicie tą strukturę? Ja nie wiem, czy wy to widzicie. To jest, to nie jest taki, odsłoń światło, kochanie. To nie jest taki zwykły plastik, tylko to jest coś jak imitacja drewna? Dobrze mówię? Też tu widzisz drewno? Nie?
No.
To jest tak eleganckie. Tą folię to sobie później zedrzemy. Tak wygląda z tyłu.
Ale mega. Tu jest kabel. No i tak. Mamy tutaj instrukcję obsługi pilota. Jakiś kabelek, nie znam się. I tutaj mamy jeszcze więcej kabelków. O, takie.
H D M I.
H D M I. <laughs> No mega, no jestem tak szczęśliwa, tak się cieszę. Już jestem ciekawa reakcji Maćka. Dobra, wiecie co? Teraz jest godzina za dwadzieścia piąta. Zaraz Wojtek odbiera Maxa z przedszkola. It's good to know. <laughs> That's good to know. <laughs> Że jest za dwadzieścia piąta. E, Wojtek odbiera Maxa z przedszkola. Około dziewiętnastej przychodzi Maciek i zaczynamy. Kino! Movie night!
Tata poszedł
Tatam!
Tata poszedł po bo w samochodzie. Mama idzie po bo się stał, bo...
Cześć! Zostały w samochodzie?
Tak.
Tak, bo tata, wiesz co, kupił drapak dla Lili, nie?
Tak.
Przedszkolak do domu wraca!
Ale patrz, patrz.
Tak, tak, super! Maksiu chciał zaprosić koleżankę do domu, a ja powiedziałam, że dzisiaj nie może, bo... Wiesz, co dzisiaj będzie?
Nie.
Niedługo przychodzi do ciebie Maciek i robimy kino! Wielkie kino z popcornem!
Nie! Lubię!
<laughs> Wow, Wojtek uruchomił projektor. Wiecie, jak to daje na ściany? Ja cię. Ale super. No jedz, Maksiu, smakuje ci? <laughs> Maksiu teraz rozkojarzony. Patrzy, co tata tam ustawia. Na razie tak tutaj wygląda. Chciałam wam nie pokazywać, ale ja, wiecie, nie wytrzymam nigdy. Potem, wiecie, ten obraz zdejmiemy i na całą ścianę to ustawimy. Kto tam? Kto tam? <laughs>
Cześć, Maciek!
Cześć, Maciek!
Maciek, ustawiam zabawki sobie, Lili.
Uuu, przekąski przyszły, super!
Maciek! Maciek, ustawiam zabawki sobie.
A,
Maciek sobie kawkę szykuje. A ja wam pokażę, jakie przekąski Maciek przyniósł, bo był w sklepie po drodze. Tutaj takie kawałki kurczaka do piekarnika, nuggetsy i dwie takie pizze. Chicago Town kupił. Sos serowy. Tutaj mamy, ale to miałam w domu, michaszki z Polski jeszcze. Tutaj Maciek jeszcze kupił Babybel plus żywe kultury. Tu sobie kupił batoniki Slim Fast. <laughs> Jeszcze się chce odchudzać. Nie, zaciekawiły go. Tutaj mam popcorn. Wiecie, że to jest popcorn jeszcze z Skąd? Z Teneryfy. Jeszcze go nie zjedliśmy. Takie wiaderko mamy też popcornu i to jest ym, maślane tofi. Tak w takiej otoczce, wiecie, popcorn jest o smaku maślanym tofi. I Maksiu tutaj ma takie ciasteczka Party Rings. O, Maksiu sprzedaje bilety do kina, dziękuję. A wiesz, że my tu zrobimy...
Mama, numer pięć to jest tutaj.
Tak, jeden.
Dobra, zaraz stworzymy salę kinową.
Numerki zrobimy, co?
Z Maćkiem teraz będziemy... O, jak łóżko Maksiu potargło. Z, Mać... Z Maćkiem będziemy teraz tutaj myśleć, co my tutaj możemy stworzyć.
No to gdzie są literki?
Tutaj?
Tutaj.
<laughs> Ja mówię Maćkowi, że tutaj namiot ustawimy, a Maciek mówi, że lepiej pościel, poduchy.
Tak.
Tak ci się wydaje, że będzie lepiej.
Dlaczego namiot?
No, po co do namiotu mamy się pakować?
Max... Yy, nie, taki daszek myślałam, ja tak wziąłem taki daszek.
Aha, a.
Ma, yy, Max tutaj na ziemi układa wieszaki, mówi, że to będą siedzenia w kinie. Maksiu, więcej nie układaj.
Za dużo, za dużo jest jedzenia.
O, Maciek!
O, zaczepiłeś i teraz ty możesz też zaczepić i stąd.
<laughs> Masz te dwie, tam jakoś tak ułóż.
Nie.
No, a tu nie będzie nic?
Nie. I tutaj. Tak, o.
Czekaj, może do przykrycia!
O, fajnie, no.
O.
Ja myślałem, że takie prawdziwe pościele to będą.
Do przykrycia nóg!
No, coś tam nie będzie.
Fajne!
O, ale poczekaj, jeszcze układamy.
<laughs> Tak wygodny.
Wygodne?
No dobra.
O!
Całe tutaj, wiecie, miejsca kinowe mamy już gotowe. Wojtek zaraz przyjdzie podłączyć projektor i będziemy mogli zaczynać. Jeszcze tylko pizzę nastawię do zrobienia, ale pokazuję wam, jak tutaj fajnie, już wam pokazuję, jak fajnie tutaj wyszło.
Czekaj, gdzie jest kubek? O, tutaj! Zapomniałem.
Max jeszcze zabawki wybiera.
No, ma przyjść?
Zobaczcie, tutaj daszek zrobiliśmy.
Teraz się zrobił koło mnie.
Tam poduszki, przykryć się kocem można.
Da. Tutaj, tutaj, tak jest.
Pościel położyłam, żeby miękko było. Super, nie Maciek?
No, fajnie.
Wygodnie będzie.
A to spada chyba. Trzeba podnieść.
Może Maksiu się bawił, to podciągniemy. Prawdziwe kino, co?
No, o, będzie wygodnie.
<laughs>
A moja pierwsza babka, proszę.
Dziękuję, bo położę.
No dobra, Wojtek zaczyna podłączać y, projektor.
No, powoli, okej?
Tutaj mamy już roletę zasłoniętą. Maksiu powiedział, że ten kocyk on chce, że ten kocyk on lubi, a to jest teraz kino dla niego, więc niech ma taki jak lubi.
Wow, po prostu wow, zobaczcie, jak to widać. <gasps> Ale czad. Zaraz zaczynamy. Teraz tylko Wojtek wyreguluje wysokość. Jeszcze może dodam Wam, że ten projektor mamy w tej chwili ustawiony dwa i pół metra od, od ekranu. I można, o właśnie, Wojtek reguluje, widzicie?
Tak, wiem.
Można wielkość regulować. Że naprawdę na, na każdą ścianę, na każdą odległość można to dostosować. Super. No dobra, mamy już tutaj cały poczęstunek przygotowany. Mamy tutaj talerzyki plastikowe. Mamy pizzę już zrobioną, popcorn solony, Michałki, ciastka, popcorn toffee.
A, coś spadło.
I zaczynamy! Cieszysz się, Maksiu?
<laughs> Kino, co?
<laughs> Ale super, można taki naprawdę rodzinny wieczór zrobić, a ja już w ogóle mam milion pomysłów, że wiecie, w ogródku można nawet taką zwykłą roletę z Ikei taką kupić i rozwiesić na ścianie, a my mamy taką jedną fajną ścianę i nawet jak wiecie, już tak się ciemno zrobi, można sobie normalnie tam <laughs> siedzieć i kino robić na ekstra.
Nie, właśnie to jest teraz. Powoli, wiesz, bo jeszcze długo nie...
Pizza numer dwa, to nawet jeszcze bardziej przypiekłam, jest bardziej chrupiąca.
No, teraz drugi. Próbujemy.
No, to jest jeszcze gorąca.
No to włączę na, na tym, jak,
Wow.
Chcesz taką też?
jak smok będzie.
Cześć, dzieciaki! To ja, Smokedzio! Usiądźcie wygodnie, bo zapraszam was Do wspólnego spędzenia najbliższej godziny.
No jestem oczarowana tym efektem i wiecie co, fajnie, bo słychać z tego projektora, więc dźwięk mamy tak jakby za sobą. I to naprawdę jest takie odczucie, jakbyśmy w kinie byli. Podoba Ci się, Maksiu?
Tak.
Maksiu zapatrzony.
Teraz, kochane dzieciaczki, zapraszam na piosenkę o
Wojtek tam jeszcze szaleje z Maxem. Max taki zachwycony. To jest taka frajda dla dzieciaków. Maciek też się dobrze bawi, ale wiecie co, jest już dosyć późno i muszę Maxa kłaść spać. I teraz przenosimy się z kinem do salonu i jeszcze będę te nuggetsy robiła w piekarniku, także teraz będzie nasz wieczór z Maćkiem. No i z Wojtkiem. <laughs> A tak w ogóle to okno Maxa Wojtek kocem zasłonił i na to roletę, wiecie, tą normalną zasłonił i dlatego było tak fajnie widać. A tutaj ym, zasłonimy nasze szare zasłony.
Wojtek kąpie, jeszcze Maxa wykąpiemy, ubierzemy się i potem musimy pojechać jeszcze do sklepu szukać kartę na właśnie sześćdziesiąte urodziny chcemy szukać i wypisać.
Taka wielkość, taki ekran! No to jest niesamowite, no ja nie mogę się przestać zachwycać.
Gotowe. No dobra.
Na całą ścianę! To, to jest jeszcze lepszy efekt niż w kinie się siedzi, naprawdę. Nie wiem, czy wy to też tak odbieracie we vlogu, ale ja jestem zachwycona, no po prostu, no zobaczcie.
Nie ja. Chłodno się zrobiło.
Ja. <laughs> Aż nie mogę, że takie coś w domu można mieć.
To nie, nie, nie jest ten efekt na ekranie.
Nie?
Nie.
Jeny, szkoda, że to tak nie oddaje, bo serio, to jest coś niesamowitego. Ja to...
Muszę kupić płyn do prania.
Jenki. To jest takie wydarzenie, jak nie wiem, pierwszy raz dziecko idzie do kina, to ja właśnie tak się cieszę, że mam takie kino w domu. Ja, no rewelacja. <laughs> Nie widać. Tutaj, ust- o, tutaj na moim e, krokpocie ustawiliśmy projektor. Tutaj słodkości poukładałam. Nuggetsy są w piekarniku, zaraz będą gotowe i nam tutaj ułożyłam poduszki na ziemi i zasiadamy zaraz. No dobra, kino skończone, pooglądaliśmy, pojedliśmy. Powiem Wam, że to był bardzo fajny wieczór, późne popołudnie wieczór, naprawdę super. Mam nadzieję, że będziemy częściej takie powtarzać jeszcze. Jakby mogła Monika do nas dołączyć, to by było w ogóle super, ale jej nie mogło dzisiaj być z nami. Ojej, teraz będę się szykowała do spania. Bardzo Wam dziękuję za spędzenie tego popołudnia wieczoru razem ze mną, z nami. Dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w kolejnym filmie. W filmie bardzo dziękuję za przysłanie nam tego projektora, bo jest naprawdę niesamowity. I pamiętajcie o tej dużej zniżce, zniżce minus czterdzieści dwa procent. Korzystajcie. Linki wszystkie znajdziecie w opisie pod filmem. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia. Pa!
You know my body never know.